Kiedy słyszę stwierdzenie, rębacze są w mecie, dzik morski jest dobry, Dagur, świetna karta, mogę odpowiedzieć tylko jedno. Oj tak, tak, dziczku, +1. Tym humorystycznym akcentem chciałem rozpocząć kolejny odcinek na moim kanale. Dziś mam do przedstawienia, tak jak już wcześniej wspomniałem, trio Dagur, Dzik Morski oraz Rębacze an Craite. Świetne, świetne karty. Talia jest niesamowicie nastawiona pod fun, a do tego jest bardzo dobra. Od kiedy Nick ją przedstawił na Openie, nie umiem się z nią rozstać. Gram nią praktycznie codziennie, dużo meczów, nie opuszczam jej, ponieważ widok wzmacniającego się Dagura jest cudowny. Muszę to przyznać, większej przyjemności niż zdobywanie punktów tą właśnie talią nie umiem znaleźć w Gwincie. Przechodząc od dołu, obrońca Heimej, brązowa karta, która świetnie sprawdza się koło Drakara Dimun. Jest to praktycznie jego jedyne zastosowanie w tym deku. Ewentualnie można go podstawić pod punkty koło krwawiącej jednostki, bądź koło Dagura 2 Ostrzak, jeżeli przeciwnik gra Morkvarga łupieżcę. Wtedy on odbierze punkty, które nam zabrano. Kolejnymi kartami są Zdziczały Niedźwiedź oraz Oszałamiające Uderzenie. Są to skelligijskie klasyki za 4. Zdziczały Niedźwiedź w trzeciej rundzie z reguły robi 8 punktów, świetnie kontroluje takie jednostki jak Azar Javed, tworzy żądzę krwi, wspomaga dzika morskiego. Jest świetną, świetną kartą. Oszałamiające uderzenie jest do niszczenia jakichś silników albo innych kart na rozkazie. Korsarz Dimun, fajny silniczek, synergia z drakarami, do tego jest korsarzem, co jest w miarę przydatne w tym deku czasem, zaraz do tego przejdę dlaczego. Miotacz petard do niszczenia jakichś scenariuszy, ewentualnie jakichś innych artefaktów, których raczej się jednak nie widuje. Drakar bojowy i Drakar Dimun to są bardzo dobre statki, okręty. Są w stanie robić mnóstwo czerwonych jednostek, mnóstwo, mnóstwo punktów. Dzięki nim można łatwiej na przykład jednostkę ściągnąć przy pomocy oszałamiającego uderzenia. Rębacz an Craite to jest już wisienka na torcie wśród brązowych kart w tym deku. Jest w stanie się wzmacniać tak samo jak Dagur, jedyne co to za karty z przeciwnego rzędu. Jest w stanie być czasem skontrowany przez przesunięcie, high removal, aczkolwiek dalej uważam, że są świetną brązową kartą. Ofiara dla Frey wskrzesza nam jakąś brązową kartę, których jest tu sporo takich dobrych. Kolejne karty. Wyciąg z Giga Skorpiona, Alchemia, co pomaga czasem przy Gremiście, ściąga najważniejszy silnik, jaki może mieć tylko przeciwnik. Jest świetnym removalem, praktycznie moim ulubionym w grze. Gremista to jest świetny oczyszczacz, jedynym lepszym od niego jest chyba tylko Kalkstein, ponieważ nawet od Gremisty gorszy jest moim zdaniem klucznik z powodu prowizji. Rejza nie dość, że odchudza deck, daje krwawienie na 4 tury, zawsze wchodzi W dłuższej perspektywie za te ponad 7 punktów, to jeszcze do tego fajną żądzę krwi ustawia. A Skelligijski Sztorm jest tutaj po to, by chronić nasze jednostki, takie jak Rębacze albo Dagur. Zagrywamy go, w następnej turze możemy zagrać ze spokojem Dagura bądź Rębacza. Mało jednostek wtedy może ich ściągnąć poza jakimś hard removalem. Do tego jest świetny na przykład jakiegoś Wojmira, tak? Wojmir da swoim jednostkom pancerz, da im wzmocnienie, Skelligijski Sztorm to ściągnie i znowu dzik może być mocarny. Świetny także na jakiś spam, na przykład na elfy. Najlepszy matchup. Hammond, moim zdaniem jedna z najlepszych kart w tym przedziale prowizyjnym, chyba nawet najlepsza. Zaledwie 8 jedzonka, a wchodzi za 6 punktów ze swojej siły bazowej, 1 punkt krwawienia od razu przeciwnik wykorzysta, kolejny punkt będzie zaraz, ewentualnie nawet więcej, jeśli damy go koło jakiegoś korsarza, których mamy w tym deku 3. Jest to Przymierze Stali, płynnie przechodzimy właśnie do obrońcy w tej talii, świetnie chroni naszego Dagura, czasem zagrywamy go 2 razy, ale nie jest to zbyt częste. Jednak jeszcze jedną rzecz o Hammondzie trzeba wspomnieć. Przenosi jednostkę do drugiego rzędu. Bardzo ważne, bardzo ważne. Powtórzę jeszcze raz, jest to bardzo ważne. Praktycznie każda talia gra teraz jakąkolwiek jednostkę, która jest przypisana do rzędu. Czuła Imkę, Pawko Gale, Dagur na przykład, tak jak jest tutaj, Hawekar Przemytnik, Edyryski Rębajło, Damien Delatour. Naprawdę praktycznie każda frakcja gra świetną taką kartę. Może poza potworami. Ale nie, przepraszam, zapomniałem. Oriana przecież jest świetna i też jest tylko na dalekim starciu. Albo na przykład Nekurat. Dlatego Hammond praktycznie w każdym matchupie świetnie znajduje swój target. Przymierze Stali już wspominałem, jest po prostu obrońcą. A Wallach ma podobne założenia co Skelligijski Sztorm. Tworzymy deszcz i nasi rębacze bądź Dagur wchodzi od razu za 6 punktów, jeżeli deszcz nie trafi w pancerz. Dagur, czyli można powiedzieć jedna z trzech największych złotych gwiazd w tym deku. On i Dzik Morski na Last Sayu to jest praktycznie pewne zwycięstwo. Chyba że przeciwnik zagra jakoś wybitnie, bądź mamy bardzo słabą rękę. Morkvarg, z reguły to nie on jest targetem pod naszego lidera, aczkolwiek na takich matchupach jak potwory z Ozrelem, z Orianą, mocny na przykład Kosynier na Insurekcji, będzie dalej dobry. Będzie dalej dobry, albo na przykład jakiegoś innego Dagura. Dzik Morski jest to najlepsza karta w deku. Z reguły wchodzi za, nie wiem, 20 punktów w długiej rundzie i jeszcze do tego wzmacnia Dagura. Także, tak jak powiedziałem, talia daje mnóstwo fanu, uwielbiam nią grać.
I nawet porażki nią jakoś nie bolą, ponieważ, tak jak mówię, daje mnóstwo przyjemności. Kolejną sprawą, która jest w tej talii niezwykle ważna. Bardzo dobrze jest mieć tutaj ostatnie słowo i niestety przeciwnicy oni będą zawsze walczyć, jak lwy. Nie jest to proste ich uniknąć, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, talia jest mocarna na długiej trzeciej rundy. I pierwsza runda z reguły jest też dość dobra dzięki takim silnikom jak na przykład Korsarz albo Drakary. Będziemy walczyć o trzecią rundę i mam nadzieję, że się uda ta walka. Zapraszam teraz do kolejnych dwóch meczyków. Gramy na blokadę.
Północ się ukorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
Jest to zdecydowanie słaby matchup, ponieważ likwiduje nasze combo w ostatni tur. I do tego nie możemy w pierwszej rundzie zagrać mocarnej karty, by ją odzyskać później. Wymieniamy zdecydowanie obrońcę oraz jednego Drakara, ponieważ inaczej Rejza będzie pusta. I niech to będzie Drakar Demon. Okej, dwa rębacze. Fajnie, że nie zaczynamy chociaż. Dla uzurpatora starego, czyli blokady, rozpoczynanie w meczu jest dość słabe. Ma mało punktów, ale ma niestety dużo kontroli. Jak ma Sfersę i przejmie korsarza, to prawdopodobnie wygra pierwszą rundę, nie? Jeżeli to jest szub, to on potem na ostatnią może mieć same mocne zagrania, prawda? No nic. Czekajmy najpierw na to, co wymyśli rywal. Czyżby to był Ramon? Że się zastanawiam, nie Adri.
Twoje życzenie jest.
Okej, dalej to nie wyklucza żadnej opcji. To może być i bal, i może być dalej to szub.
Płynąłeś na złe wody.
No pewnie też często szub był widywany. Na pewno Kolemon nim grał. Okej.
Państwo nie lubią intruzów.
Poszła blokada. Pierwszy drakar. Też szkoda byłoby zużywać kompletnie wszystkie drakary, ponieważ na kolejną rundę nie będzie co zagrywać, żeby sobie wzmacniać dzika morskiego. Jeden rębacz raczej pójdzie i mam nadzieję, że jeden okręt sobie będę wzywał z ofiary Frey. Aczkolwiek, tak jak widać, mnóstwo złotych kart zostało w talii.
O, tutaj z poprzedniego meczu, który sobie grałem. Okej, niech będzie kolejny drakar. Ten jest gorszy do robienia żądzy krwi na takim Nilfgaardzie, ponieważ jest mnóstwo, mnóstwo tutaj pancerza. No i okej, przeciwnik odpuścił. My nie będziemy przecież bleedować. To możemy sobie zagrać karty, których nie chcemy później. Na przykład tak. I będziemy mieli mocniejszego zdziczałego niedźwiedzia. Nie jest to tak ważne jak na syndykacie, gdzie niszczy to Defendera. No i jest Rejzanek. To jest dobra ręka. To jest bardzo dobra ręka. Zostawiam ją. Od razu dry pasuje, mimo wszystko. Lepiej grać długą rundę z takim szupem. Będziemy mieli aż dwóch rębaczy, jednego Dagura. No chyba wszystkiego nam nie zniszczy, prawda? Prawda? Na cmentarzu i tak nie było nic wielkiego, żeby rywal mógł być zadowolony, że nie mamy lidera. Okej, będzie gremista do jakiegoś bloku na przykład. Szaleństwo jest niepotrzebne. A to z kolei by się przydało momentami. Aczkolwiek lepszy byłby i Skelligijski Sztorm, i Hamon, i Owalak, i Przymierze Stali zwłaszcza. I to musimy wymieniać z powodu Rejzy. I to jest znowu oszałamiające niestety. Mieliśmy kilka prób i się nie udało dobrać tego, co chcemy. No. Mamy dekret. Jedną kartę będziemy mogli sobie fajną dobrać. Dywizję Magda od razu niszczymy. Choć wiadomo, Morgwail by to fajnie skontrował. Ale będą jeszcze inne cele, myślę. Na przykład sierżant Nauzicaa. Kto wie. W każdym razie też nie chciałem, żeby rywal mógł zagrać sobie cokolwiek. Okej, Roderick. Radeja. W blok.
Nieskończone są tajemnice świata.
To zacznijmy sobie od Rejzy. I czekamy. Co nasz rywal wykoncypuje.
Fajnie, że ten blok będę mógł sobie zdjąć gremistą. Fajnie by było, jakby mi się go udało zbejtować, żeby ten blok zużył na jakiegoś rębacza. Potem ściągnął to gremistą i rywal byłby w kropce, to musiałby drugi raz tę samą kartę niszczyć. A mógłby na to na przykład nie mieć zasobów. W każdym razie rywal dalej nie wie, co zagrywać chyba. Albo obmyśla plan. Zastanawia się. Ramon.
Dziś pszenna, jutro zima!
W kusznika. Nie ma lekko, nie ma lekko. Niech będzie jeden rębacz zagrany. Tutaj potem obrażenia. I zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Jest to szub, więc trzeciego takiego nie będzie miał. Będzie mógł zagrać tylko jeszcze jednego, którego ma na ręce. I to jest duży plus, bo wiemy, że co najmniej jedna karta z tych to jest ta. Czyli zostało nam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart. A warto pamiętać, że jedną z nich będzie raczej szub.
Trafiam do celu zawsze, nawet w galopie.
Okej. Nie zablokował tego. Dostajemy punkcik. Pójdzie teraz drugi rębacz.
Raz w ściął trzy głowy za jednym ciosem.
Jeżeli dalej tego nie skontruję, to ja lecę w obrońcę. No ale kto wie, może będzie to kontrował w taki sposób, że nic nie będę naprzód stawiał. I tylko te dwa punkty krwawienia będę mógł wyciągnąć. Szup. Pewnie będzie chciał zadać 4 obrażenia temu rębaczowi. Wzmocnij sojuszniczą, czyli nie zrobił tego. Okej. Wzmacnia tę. Okej. Obroża pójdzie? Ja się już powoli zastanawiam nad przymierzem stali, nawet bym powiedział. Szczerze. Okej. Niech pójdzie to przymierze stali.
Który następny? Który dość odważny?
Mógł się tego rywal nie spodziewać. Pewnie ma magiczny wstrząs mimo wszystko, aczkolwiek może mu to pokrzyżować jakieś plany. Oczyścił, okej.
Ruch z lotu ptaków.
Na razie dalej mu nie przeszkadza zdobywanie punktów z Radei. Zastanawiam się nawet nad daniem Dagura już powoli.
Zniszczy to, czy zablokuje. Tak czy siak, teraz mam już 3 silniki. Jak tutaj wjadę z wyciągu Giga Skorpiona, to będą to takie punkty, niezależnie od tego, czy będą takie karty 3 czy 2. Chyba tego nie będziemy jak dogonić, bo szub jest jednak dość ograniczony, jeśli chodzi o punkty, które może zdobywać. I teraz blok pójdzie? Okej. Lepszej okazji nie będzie niż oczyszczenie tego bloku. Dziwna decyzja, bo czekał z tym blokiem tak długo, aż Radeja skończy się krwawienie. Ojej, oj, to już nie fajnie. To już bardzo niefajnie jeszcze, zwłaszcza z tym RNG. I nie wiem do końca, co zrobić teraz. Ale może fajnie Morkvarg w niego wyjdzie. Zagram wyciąg z Giga Skorpiona w Radeja. Okej. Słaba sytuacja ogólnie. Jestem ciekawy, czy rywal ma jak zareagować na tego rębacza. <clears throat> Przepraszam. Jak będzie go wzmacniał, no to ja będę w niego Morkvargiem uderzał. Szkoda, że Radeja ma tylko jeden punkt siły, bo by dwa razy w niego uderzył. 6 punktów różnicy. Szkoda braku Hammonda i szkoda braku Avallac'ha. Tris.
Zrobię, co w mojej mocy.
Okej. Okej. Teraz się szczerze mówiąc zastanawiam, czy już Morkvargiem, czy może jeszcze zagra jakiegoś żołnierza. Niech będzie. Zagram już teraz Dzika Morskiego. Nie wyrobię jakoś mnóstwo punktów. Od tego teraz będzie sporo zależeć.
Niestety na talię kontrolne nie masz tak dużego fanu jak na przykład na Cerys chociażby. Naprawdę? Teraz blokada. Okej, oczyszczamy. I nie starczy nam punktu, prawda? Starczyło jednym punktem, super. Nie policzyłem na szybko w głowie, no to bardzo fajnie. GG. I przejdźmy do kolejnego meczu. Naszym drugim rywalem będzie Syndykat. Zgromadzenie, czyli prawdopodobnie Gord.
Gryzie też na lądzie.
Lassy i Morkvarg na Gordzie. Brzmi ładnie, prawda? No. Ważne jest, żeby mieć jedną kartę kontrującą Wesołka. Okej. Niedźwiedzia chcę sobie zagrać, żeby móc kontrować Azara Javeda w drugiej rundzie. I ogólnie to są dobre karty, szczerze mówiąc. Tu nie mam co zmieniać. Wręcz są momentami za dobre. Niech będzie. Rzadko taki widok się widzi. Nie wiem jeszcze tylko, czy pójdzie Dagur, czy Morkvarg, czy Dzik Morski. Zależy od tego, co zagra rywal. Tak samo nie wiem, czy uda się wywalczyć ostatnie słowo. Zrobiłem błąd i to kompletnie nie wiem dlaczego. Powinienem zagrać oczywiście Drakar bojowy.
Zapomnij o
Zamuliło mnie. Okej. Zagrajmy sobie Drakar w tym momencie. Póki rywal nie wyskoczy z portalu, no to nie będzie miał jednostek salamandry. Jeden punkt straciłem na tej macie, niestety. A dalej nie ma jednostek salamandry, bo doszedł mu pięściarz. Okej, to w takim razie uderzamy w mutanta. Naprawdę tylko i wyłącznie z powodu tego, że boję się, że dorzuci kolejną jednostkę salamandry i będzie mógł mi skontrować Drakara. Tak raczej nie powinien mieć na to żadnej odpowiedzi. No chyba, że w dwóch kartach, typu właśnie on, a potem jakaś zbrodnia. Jednak większość zbrodni zadaje zaledwie 4 punkty obrażeń. Tego nie chcę używać. Niech pójdzie Avallac'h. Ulewny deszcz oczywiście, jak zwykle. Na tył. I może pójdzie Dagur? Wtedy się obejdę od dzika morskiego i Morkvarga.
Muszę przyznać, że strasznie słabo rozgrywam ten mecz. Co by teraz tutaj zrobić? 20 punktów straty. Nie, ja to muszę już poddać. Niepotrzebnie marnowałem owala. Za dobra karta na takie sobie wypuszczenie. No ale też żadnej innej nie chciałem tracić, bo musiałbym stracić ofiarę dla Frey. Okej. Korsarz Demon jest ok. Zdziczały niedźwiedź, tak jak mówiłem, żeby Azara skontrować. No i to jest ok. To jest naprawdę wręcz lepiej niż ok. Rywal raczej musi cisnąć taki deck. Możliwe, że wywalczę nawet kartę dzięki temu. Azar Javed, Boharacz dokładnie. I tylko jeden. No to dobra, to nie potrzebuję nawet zdziczałego niedźwiedzia, tylko idę z korsarzem. A jeżeli on będzie zagrywał teraz od razu seniora, to będzie przemianowywał właśnie Skarabeusza, żeby zyskać jeden punkcik. Nawet dwa w sumie. Okej. Tak więc my od razu wyciąg, bo to jest za dużo punktów, żeby tego nie skontrować. I powoli trzeba już zacząć myśleć nad czymś, co sprawi, że przeciwnik mnie nie wybliduje. W taki sposób on to gra. Okej. Okej. Niech będzie tak. I zagranie Drakara.
Mokra jest cierpliwa, ale z nieba nie wybacza.
Przeciwnik zużył lidera. Duży plus. Szkoda teraz tego jednego punkciku. Okej, niech będzie w to i zdziczały niedźwiedź. Okej, okej. Niestety dużo zrobił punktów szablozęby. A co mamy na dekrecie? Przymierze stali. I chyba je zagramy. Bo z reguły ten Gord nie ma jak zareagować na coś takiego. Czasem grają Sirocco. I nie wiem, czemu mi nie pokazuje statusu obrońcy.
Nie ogrzejesz się przy ogniu!
No, fajnie, fajnie mi to oczywiście wyszło.
Ten się płomieniom nie pokłonił!
O. Trochę z opóźnieniem. Okej, Dagur dwa ostrza.
Anhindar!
W miarę bezpieczny. Tutaj nie ma czegoś takiego jak zdrada na Nilfgaardzie, żeby mógł mi z obrońcy uderzyć.
Okej, czyli musimy się pospieszyć. Od razu dzik morski. Dużo więcej wart już na przykład nie będzie. A nie będzie mógł nic kontrolować tego Dagura. Nic innego punktów na tu i teraz by nie zrobiło. Przeciwnik dalej w to brnie. Myślałem, że sobie już to weźmie, szczerze mówiąc.
Tylko połaskocze.
No, takie w miarę okej. Ciężko, ciężko, ciężko. On zrobi punktów 8, 9, 10. Ten też zrobi 10. Więc jeszcze w miarę okej jest. Oczywiście w jakąś dwójkę. Oraz nie wzmocnionego seniora. No i musimy Morkvarga teraz zużyć. I idealnie jednym punkcikiem. Mamy lidera. Nie mamy Lasseja. On będzie na niego chował pewnie Haralda Gorda. Będzie ciężko, szczerze mówiąc. Zużyliśmy 3 najlepsze nasze karty. Teraz nas nie rozpieszcza dobór skeligijski, jest spoko. Mamy kilka okrętów, więc to nie będzie zapchanie talii. I będą one lepsze niż na przykład oszałamiające uderzenie. Dwa rębacze. Okej. Czy jest jakaś karta, którą na przykład na pewno będzie musiał grać na przód bądź na tył? Chyba nie, ale wątpię, żeby miał coś do oczyszczania, dlatego najpierw gremistę użyję. Zobaczymy, ile ten lider da. Raczej dzik morski lub morkwar, w zależności od sytuacji. Tris.
Czuję silną magię.
Okej. No to nie będzie Rejza. Cyk. Mocna karta w tym deku. Ale zobaczymy, co nam się uda wykombinować. No okej, no to nie mam wyboru, muszę tak zrobić.
I to, co teraz zagra przeciwnik, będzie kluczowe. Okej.
Ogień oczyści rany.
On może grać na przykład Zwierciadło Beckera? Nie, no co ty. To będzie Harald Gord, ale okej.
Raz mój miecz ściął trzy za jednym ciosem.
To musi być chyba Dzik Morski. Zdecydowanie to musi być Dzik Morski. Nie ma lepszej opcji. No i Harald Gord chyba za 19 punktów to nawet jest niemożliwe wręcz. Prawda? 13, 14, 14. To ładnie. Udało się. Tak jak mówiłem, talia jest bardzo dobra, do tego przynajmniej mi daje mnóstwo fanu. Polecam ją każdemu. Link do niej oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku. Zapraszam do oceny tego materiału, poprzednich materiałów. I niech RNG będzie z wami. Cześć!